Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejnym vlogiem. Jest to pierwszy vlog z naszego wyjazdu. Tutaj macie troszkę pleneru za oknem samochodu. No i ja życzę Wam oczywiście miłego oglądania.
Jesteśmy już na drugim przystanku, jeśli dobrze liczę. Zostało nam nieco ponad 100 km do Mielna. Luneczka już się niecierpliwi, ale jest trochę lepiej. Sobie siedzi właśnie z nami w samochodzie. Nic nie piła. Troszeczkę zjadła, ale nalała mi wody i nie chciała pić na poprzednim przystanku. Ale to było jakąś godzinę temu, więc teraz może spróbuję jej znowu dać. No ale ogólnie no to jedziemy od piątej. O piątej wyjechaliśmy, teraz mamy już 10. Także już 5 godzin jesteśmy w trasie.
My już dojechaliśmy do Mielna. Zakwaterowanie mamy dopiero na 15, ale teraz pójdziemy sobie jeszcze na plażę i na jakiś obiadek.
Luneczka pierwszy raz w tym roku na plaży, ucieszona. Wiatr bardzo wieje. Ogólnie to są tutaj słabe zejścia i musieliśmy przejść trochę taką kładką, żeby dostać się do przejścia. Tak jak mówiłam, strasznie wieje, ale Luneczce się podoba. No dobra, ona nie.
Dotarliśmy już na miejsce i na początku wybrałyśmy się na taki spacerek tutaj właśnie po okolicy, tutaj tych domków na terenie ośrodka.
To jest ogólnie taki duży jakby aquapark, ale nawet nie wiem, czy jest teraz czynny. No niby woda jest, ale czy działają zjeżdżalnie, no to nie jestem pewna. Dopiero przyjechaliśmy, jeszcze nie mamy wybranego domku. Wszystkie mi się wydaje, że są identyczne, tylko po prostu musimy dostać numer tego domku, bo z tego co wiem, to jest ich tutaj około 150, ale naprawdę wyglądają bardzo ładnie. Mamy i taki mały tarasik z taką ławą i balkonik. No i pieski oczywiście tutaj są akceptowane, tylko problem jest w tym, że po prostu bardzo dużo się za nie płaci. Także to jest duży minus. Ale tak to, no to myślę, że fajnie, że można zabrać ze sobą zwierzaka. I tutaj też bardzo blisko jest plaża, jest las, ale jest też tak troszkę spokojniej, jeśli się właśnie odejdzie na bok, szczególnie, że nie jesteśmy w sezonie, więc mamy trochę tego luzu i mniej ludzi. Tutaj chyba nawet jakiś automat z bursztynami. Chodź, Neneńko, zobaczymy. No taki bursztyny i muszelki można sobie kupić. No a my właśnie czekamy teraz na odbiór domku i będziemy się mogli rozpakować.
My już dotarliśmy do domku, Luneczka się troszkę spłakała, że tak powiem. No po prostu ona jest zmęczona, też głodna, chociaż no dostała taki jakby obiadek, suchą karmę, bo mokrej w samochodzie oczywiście nie dawałam, ale ona jest strasznie zdenerwowana, także musi się z tym przespać, że zmieniła na tydzień miejsce zamieszkania. Ogólnie domek jest bardzo ładny, tylko trochę mamy problem z ogrzewaniem, ale już to będzie tam zgłoszone. Nie wiadomo, bo jeden grzejnik chyba się zepsuł, ale reszta grzeje. W sensie będzie grzała, no bo jak wyszliśmy, to jest jednak chłodno. No i pomyślałam, że Wam zrobię jakby taki house tour tego domku. To jest taki domek na maksymalnie 6 osób. My przyjechaliśmy w 5 plus jeden piesek. No i myślę, że Wam pokażę go trochę z zewnątrz. W ogóle to za oknem mamy plac zabaw, więc nam tutaj będą dzieci biegać pod oknem, ale no jakoś sobie damy radę. Tak wygląda ten domek. Tutaj mamy taki taras z ławą i tutaj z grillem. A tam mamy jeszcze taką chorągiewkę, że tu mieszka słodki piesek. Właśnie na domkach, w których znajdują się pieski, muszą takowe być. Ja na razie widziałam tylko jedną. No i sobie tutaj tak otwieramy i wchodzimy już do środka. Tutaj wita mnie Luneczka. Od razu tutaj jest jeszcze jej torba, bo się do końca tak nie rozgościliśmy.
Z tej strony mamy takie wieszaczki. Tutaj położyłam Luny kocyk wstępnie, bo tak naprawdę weszliśmy tutaj z pół godzinki temu. Gaśnica, taka komoda, już troszkę rzeczy tam w środku mamy. Tutaj trochę też położyliśmy, mamy też telewizor. Także będzie sobie można coś oglądnąć wieczorkiem. Tutaj mamy też swoje poduszki z gryki przywieźliśmy do spania. No kanapa, na której będę spała z moją siostrą. Tutaj stoliczek, dostaliśmy też krówki powitalne, ale już praktycznie wszystkie zostały zjedzone. Mamy tutaj takie ładne obrazki w klimacie takim letnim, plażowym. No i ogólnie to ten salon jest połączony również z jadalnią i kuchnią. Tutaj mamy taki stół na 6 osób, jabłuszka powitalne też. No i tutaj taki aneks kuchenny podstawowy. Z tego co się orientuję, nie ma zmywarki, no ale przez ten tydzień jakoś przeżyjemy. No i czajnik elektryczny, zlew oczywiście. Widzę, że tutaj jest płyta indukcyjna, również elektryczna, okap, no i lodóweczka. Także z takich podstawowych rzeczy, tam też są kosze do segregowania, no i jakieś takie podstawowe sztućce mamy i również talerze też są po szafkach pochowane. Tutaj mamy również łazienkę. No i chyba przypadkiem włączyłam tutaj wentylację. No i mamy tutaj toaletę i prysznic. I tutaj jeszcze taka szafka. Nawet ładna jest ta łazienka, podoba mi się. No i tutaj widzę, że jeszcze dostaliśmy mydełko do rąk. Tutaj jakiś balsam, szampon i żele pod prysznic, takie mniejsze. Oprócz tego jeszcze przy schodach znajduje się taki automat, który jest w ogóle super pomysłem, bo mamy tutaj jakby coś takiego, że wymieniamy monetę 5-złotową na kupon o wartości 10 zł. Czyli jakby jeżeli chcemy sobie kupić załóżmy herbatę, która kosztuje 10 zł, to przychodząc z tym talonem, który kupiliśmy za 5 zł, mamy ją jakby za połowę ceny. No i tutaj mamy kupon do kawiarni i kupon do słodkiego kącika. Ja nie wiem, nie orientuję się, gdzie to jest, ale na pewno będziemy z tego korzystali. Widzę, że mamy tutaj jeszcze suszarkę do prania. Tutaj <laughs> nawet to parawan, ale to nie na tę porę roku, parasol. Tutaj też niektóre nasze rzeczy. No i zabiorę Was również na górę.
Po takich schodkach. Ja mam już swoje bamboszki. Ogólnie to bardzo mi się podoba wystrojenie tego domku. Ten właśnie styl, w jakim on jest. Od razu naprzeciwko schodów mamy takie lustro, za którym ukrywa się szafa. Jest ona naprawdę bardzo pojemna. Można tam sobie nawet poukładać walizki. Oprócz tego widzę też tutaj kilka wieszaków i taką półkę. Po tej stronie mamy jeden pokój na 3 osoby, bo jest tutaj takie podwójne łóżko i pojedyncze. <laughs> Tutaj w ogóle mamy nieziemski widok na dachy z tego okna, a z tego w ogóle wgląd do pokoju kogoś innego, co jest według mnie troszkę słabe. Nie wiem, czy to okno można otworzyć. Także tutaj mamy jakieś takie przerwy metrowe pomiędzy domami. No i naprzeciwko mamy kolejny pokój. Tutaj już jest rozgrzebana walizka, ale jest tutaj również takie dwuosobowe łóżko. Oprócz tego jest jeszcze taka rozkładana kanapa. Mamy też taką, ojeju, wielką komodę z takimi czteroma drzwiczkami i tutaj jeszcze taką komodę na szuflady z telewizorkiem, trochę mniejszy od poprzedniego, ale też jest. No i z tej strony już mamy lepszy widok i mamy również tutaj balkonik otwierany. No i ten balkon jest dość spory, nie jest jakiś szeroki, ale jest właśnie dość długi. No i tutaj mamy też tą naszą flagę dotyczącą pieska. Chciałabym to Wam tutaj pokazać. No ale niestety wiatr tutaj ze mną nie chce współpracować. No ale tutaj mamy właśnie widok na ten plac zabaw, na pozostałe domki. Tam jeszcze są takie palmy. W sumie nie wiem, czemu one służą. No ale tak to się prezentuje. Tutaj już można sobie wejść do środka. No i oczywiście mamy tutaj zasłony w każdym z tych pokoi. No i jakby według mnie po prostu bardzo fajnie się prezentują. Jeśli chodzi o udogodnienia dla piesków, no to na pewno minusem są te schody, bo większość piesków wydaje mi się, że nie będzie w stanie po nich wejść, ponieważ mają takie szczeliny dość duże. Więc na przykład Luneczka wydaje mi się, że to by było dla niej niezbyt bezpieczne, więc raczej nie będzie po prostu tutaj wchodziła. No ale jeśli będziemy trzymali pieska na parterze, no to myślę, że jak najbardziej w porządku.
Poszłam z Luneczką na poranny taki dłuższy spacer, bo ogólnie to wyszła o 6. Ciocia ją wyprowadziła, ale tak na chwilę tylko na siku. No i tam jest osiedle, tam są domki, a tam za laskiem kawałek jest od razu plaża. Także no mamy dosłownie kawałeczek do plaży. O, tam też idzie ktoś z pieskiem. Przed nami też idzie rodzina z psiakiem. Ogólnie no to tam na tym osiedlu myślę, że tak do 10 psiaków może by się nawet zebrało. Ale no Luneczka jeszcze nie miała żadnej nieprzyjemnej sytuacji z innym pieskiem. No i mam nadzieję, że takowa się nie wydarzy. Tutaj ogólnie troszkę wieje, ale jest bardzo ciepło. Słoneczko od rana już praży. O 6 już, bo wstałam jakoś tak o 6. No i już naprawdę było pięknie na dworze. Byliśmy też na śniadanku. To jest takie śniadanko typu taki szwedzki stół i naprawdę bardzo dobre mają tutaj jedzenie. Szłyśmy dość daleko tą prostą ścieżką i w końcu tutaj było blisko takie wyjście na plażę. Jest ogólnie mega mało ludzi, pomimo że pewnie większość osób już wstała, bo mamy 10. godzinę. Ja wstałam w sumie już 4 godziny temu. Będę miała mnóstwo piachu w butach. Luneczka nawet mnie tutaj poprosiła, żebyśmy poszły na plażę. Ona ogólnie lubi biegać po plaży. Chyba jej linkę zaczepię, bo mam w kieszeni w kurtce. Ale tutaj wieje co nynenko. Wieje troszeczkę bardzo.
Idziemy sobie właśnie nad jeziorko zobaczyć. Obeszliśmy już tutaj ten ośrodek. I idziemy właśnie tyłem tutaj od tych domków. Stamtąd przyszliśmy. No i idziemy sobie w stronę jeziorka na spacer. Ja jeszcze nad nim nie byłam, bo byłam tylko w sumie na plaży i w lasku. No ale ogólnie no to myślę, że sporo tutaj będzie można poodkrywać miejsc na spacerki przez ten czas, żeby też codziennie nie chodzić tak samo. Chociaż w sumie myślę, że jakbyśmy chodziły do lasu, to Luna by nie narzekała. No ale zobaczę, czy będą tutaj jeszcze jakieś fajniejsze miejsca. No i będziemy sobie spacerkować. Już tutaj za drzewami widać jezioro. Wydaje mi się, że ono jest dość spore, ale przez te drzewa mogę się mylić. Tutaj Luneczka sobie coś węszy. Sporo tutaj mijaliśmy takich, powiedziałabym, opuszczonych budynków, ale były też jakieś takie nowsze. Nawet taki jeden apartamentowiec jakby stał. Jakieś też domki pojedyncze, ale nie wiem, wydaje mi się, że to dopiero w sezonie będzie czynne. No i tutaj widać jeziorko. Z tego co wiem, nie ma na nim plaży, tylko mamy po prostu trzcinę. Ale tam gdzieś po prawo jest pomost, także chyba tam pójdziemy. Tutaj widzę ścieżkę, tylko żeby Luny rower nie rozjechał, bo tu chyba jeżdżą rowerki, a my idziemy w tą Luneczko. Może nas nie rozjadą rowerki. No także tutaj za tą trzciną dopiero jest jeziorko. Może uda nam się troszkę bliżej podejść. To wtedy zobaczymy. Chodź, Luneńko. Ogólnie tutaj idziemy już po kładce. Jesteśmy na wodzie. Ogólnie to czuję trochę niepokój taki. Luneczka też chyba troszkę po tym drewnie jej się nie podoba chodzić. No i tutaj jest troszkę zzieleniałe te deski. Ale tak to wygląda. Tutaj widzę, że płynie to jeziorko w prawą stronę. Takie lekkie falki. O, tam chyba mewa siedzi po prawo, a po lewo? Czyżby to była kaczka? Jakiś ptak. O, tam żaglówka. No i tam jest jeszcze jakiś taki pomost dla klientów jakiegoś tam ośrodka, ale on wygląda jeszcze mniej stabilnie niż ten. Neneńka tutaj dzielnie sobie radzi. No pięknie, Nęciu. Zuzia, nie rób tak.
Nie no, nie wyszło. Jestem załamana. No i boję się. Jakby to się stało. A to jest ogromne. Ja tu Nie chciałam, bo ja się bałam.
Do mnie! Brawo! Ekstra! Super!
Ja już się będę z Wami żegnała. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to będę oczywiście bardzo wdzięczna za łapki w górę, za subskrypcje, komentarze. No i oczywiście zapraszam Was do oglądania następnych filmów.